Ogłoszenie będzie zbiórka na odprawę. Rzucać ile się da. Chcecie oglądać odprawę, to rzucać. Jedziemy z głośnym dopingiem. Z głośnym dopingiem. Cały stadion odpowiada. Cały stadion!
Odpowiada! Cały stadion! Odpowiada! Cały stadion! Odpowiada! Cały stadion!
Święte barwy, od razu głośno na trzy, cztery. Prawa piącha w górę! Niech ci to tylko jak prawdziwi fani! Trzy, cztery!
Święte barwy se zniesz!
Jedziemy!
Niech patrzy cały świat!
I mega głośno!
Jest naprzód bój! Przy tobie nasza brać!
Zaczynamy jeszcze raz, jeszcze głośno!
Święte barwy se zniesz!
Głośno!
Niech patrzy cały świat!
Jeszcze raz bardzo proszę i przypominam, za chwileczkę to spotkanie zostanie przerwane, jeżeli w dalszym ciągu śnieg i lód będzie rzucany na boisko. Bardzo proszę o zaprzestanie rzucania czegokolwiek na murawę boiska. Dziękuję.
Ja też ostatni raz! Ostatni raz! Prawa piącha w górę! Pokażcie klasę! Prawa piącha w górę, pokażcie klasę! Święte barwy na maksa! Trzy, cztery!
Jeszcze raz przypominam, za chwileczkę spotkanie zostanie przerwane i za chwilę chyba się tak stanie. Jeżeli ktoś nie słyszy, niech
Niech patrzy
w takim razie może lepiej usłyszy. Bardzo proszę nie rzucać niczego na boisko. Za chwileczkę to spotkanie może zostać przerwane. Jeszcze raz bardzo proszę o zaprzestanie rzucania czegokolwiek na murawę boiska. To jest ostatnie ostrzeżenie. Za chwileczkę to spotkanie może zostać przerwane. W tym momencie właśnie trwa narada na temat zakończenia dzisiejszego spotkania. Jeszcze raz apeluję o zaprzestanie rzucania czegokolwiek na murawę boiska.
Ej, ej, jedziemy! Polska! Polska
Polska! Polska! Polska Polska! Polska! Polska Polska! Polska! Polska Polska! Polska! Polska Polska! Polska! Polska Polska! Polska! Polska!
I jeszcze raz przypominam, jeżeli cokolwiek zostanie rzucone na płytę boiska, to jest ostatnie ostrzeżenie. Mecz zostanie przerwany. Bardzo proszę również w imieniu naszego trenera. Bardzo proszę o zaprzestanie rzucania czegokolwiek na płytę, na murawę boiska. Jeszcze raz przypominam, bardzo proszę, może ktoś nie słyszy, to przekażcie tym, co nie słyszą, aby nie rzucać nic na płytę boiska. Grozi to bardzo surowymi konsekwencjami dla całego klubu.
Proszę cię, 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 zamknij się!
Jedziemy głośno! My!
Chłopcy z Reymonta, za nas cała Polska, za Wisłę, za nasz też, pójdziemy aż po życia kres.
Jedziemy!